Bitcoin przebija poziom 40 tysięcy dolarów i zmienia się sentyment na rynku. Coca-Cola wydaje własne NFT. YouTube blokuje kanał jednego z największych krypto youtuberów. Cześć, z tej strony Maciej, witam serdecznie. Kolejna pobudka z kryptoekipą, 29 lipca, czwartek, a my lecimy z naszymi tematami. Jeżeli na kanale oczywiście jesteś pierwszy raz, koniecznie daj subskrypcję, daj dzwoneczek, po to, żeby być na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami i oczywiście, jeżeli te wideo będzie wartościowe, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Oczywiście przypominam, że wszystko, co mówię w tym filmie, to nie jest porada inwestycyjna. Ostatnia, słuchajcie, pobudka przed urlopem i widzimy się dopiero za 7 dni, a więc będę ładował baterię, natomiast postaram się, żeby jeszcze w tygodniu dwa filmy wpadły. Jeden bardzo fajny film, niespodzianka, także myślę, że będzie bardzo ciekawy. Natomiast z pobudką wracam dopiero po urlopie. Mam nadzieję, że Wy jesteście albo po urlopie i jesteście wypoczęci, albo przed urlopami. Dajcie znać w komentarzach, jak to u Was wygląda. Oczywiście zapraszam na naszą stronę. Tutaj jest nowy film od Piotra, a więc jest informacja, czym są dokładnie landy w sandboxie, filmik instruktażowy, jest wczorajsza pobudka, no i oczywiście wszystkie wcześniejsze filmy, także na stronę Kryptoekipy warto zaglądać. Dzisiaj czwartek, a więc 21 live z Kryptoekipą. Zapraszam wszystkich serdecznie, bądźcie z nami na żywo, można z nami porozmawiać, można zadać pytanie, także widzimy się 21 na moim kanale. Dobra, lecimy sobie, słuchajcie, do CoinGecko. Tak jak widzimy, Bitcoin przebił poziom 40 tysięcy dolarów, na razie utrzymuje ten poziom, no i gdzieś tam widać, że powoli zmienia się sentyment na rynku, powiedzmy z tego złego na razie na neutralny, tak to określmy. Widać to po naszych grupach, widać to w social mediach, widać to po indeksie Fear and Greed, o którym zaraz sobie trochę powiemy. Także ten sentyment wraca. Dzisiaj widać, jak ważnym jest właśnie ten poziom 40 tysięcy dolarów. Jeżeli chodzi o inne altcoiny, oczywiście część z nich zaczyna iść do góry. THORChain bardzo mocno wraca, jest już ponad 5 dolarów, a więc prawie 40% w 24 godziny. Bardzo mnie cieszy, że ten projekt radzi sobie z tym ostatnim hakiem, który był i mam nadzieję, że zobaczymy jeszcze na tej pozycji bardzo dobre wyniki. Również Terra 21% w górę, a więc ponad 11 dolarów, Enjin 1,46, a więc tak jak widzicie, niektóre altcoiny powoli, powoli rosną. No i jeżeli chodzi o dominację Bitcoina, jest na poziomie 46,8%. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście, jeżeli chodzi o nastroje, jeżeli chodzi o to, co dzieje się w social mediach, to tak jak mówiłem, widzę, że jesteście zadowoleni. Gdzieś tam te 40 tysięcy to była taka bariera psychologiczna. Natomiast słuchajcie, dla mnie tak naprawdę nic się nie zmienia. Ja cały czas dokupuję gdzieś tam sobie bitcoina na spadkach.
Uważam, że w tej hossie, jeżeli oczywiście będzie ona przedłużona, tak to nazwijmy, jest jeszcze dużo do zrobienia. Gdzieś tam Bitcoin, pozycja długoterminowa, którą ja po prostu nie handluję. Oczywiście dzisiaj, jeżeli jesteś nowy na tym rynku, musisz nauczyć się walczyć ze swoimi nastrojami. Jeżeli Bitcoin idzie bardzo mocno w górę, jeżeli kryptowaluty idą mocno w górę, musisz opanować chciwość kupowania, musisz opanować chciwość braku sprzedaży, to również jest zła chciwość. Jeżeli jest duży spadek na rynku, musisz być na to przygotowany. Nie może być tak, że gdzieś tam takie duże ruchy na rynku właśnie chwieją twoją psychiką i popełniasz przez to błędy. No ale oczywiście tego wszystkiego, słuchajcie, trzeba się nauczyć, trzeba zdobyć po prostu te doświadczenie. No i słuchajcie, jeżeli chodzi dzisiaj o Glassnode'a, no to mamy bardzo duże wypływy bitcoina z giełd. Bardzo wyraźna różnica, dużo bitcoina jest zabieranych z giełd. Jeżeli chodzi o Ethereum, mamy dzisiaj większe wpływy niż wypływy. No i jeżeli chodzi o Tethera, no to tutaj mniej więcej w okolicach zero, no ale jednak te wypływy są większe. No i jeżeli chodzi, słuchajcie, o indeks Fear and Greed, o ten klasyczny indeks, no to jesteśmy na poziomie 50 i jest to poziom neutralny. Więc tak jak mówiłem, gdzieś tam przebicie tych 40 tysięcy wyciągnęło inwestorów, słuchajcie, z okresu strachu. Tak jak widzicie, tutaj pionowa kreska w górę właśnie po przebiciu tej bariery psychologicznej. No i oczywiście ludzie powoli łapią dobry sentyment, łapią dobre nastroje. Oczywiście zobaczymy, jak Bitcoin się zachowa. Natomiast jeżeli popatrzymy sobie na Bitcoina właśnie, tak jak mówiłem, w tym okresie wakacyjnym, który się rozpoczął jakiś czas temu, jeżeli weźmiemy sobie nawet ostatnie, słuchajcie, 30 dni, tak jak mówiłem, gdzieś tam tutaj był czas do tradowania, można było Bitcoina kupować, sprzedawać, odkupować, sprzedawać. Ja oczywiście tego nie robię, natomiast mamy gdzieś tam na grupach również wielu traderów i wiem, że dość dobre wyniki również tutaj osiągacie. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście zaglądamy na Blockchain Center Net i patrzymy oczywiście na naszą tęczę. No jeżeli popatrzymy sobie na Blockchain Rainbow Price, no to tutaj wszystko na razie wygląda dobrze. Obecnie jesteśmy w tym jasno-zielonym momencie, a więc ciągle Bitcoin jest tani. Dla wielu osób jest to już moment akumulacji, mimo że na tej tęczy jest to zaznaczone poziom niżej. Dla mnie oczywiście hodl i dokupowanie, natomiast na razie tutaj bardzo fajnie to idzie i bardzo fajnie się sprawdza. No i oczywiście altcoin season, to co również sprawdzamy, słuchajcie, bardzo niskie poziomy, bardzo duży spadek, a to dlatego, że nie mamy alt sezonu. Najpierw musi wrócić Bitcoin, najpierw musi pójść gdzieś tam zainteresowanie w Bitcoina, a potem już standardowo w te inne pozycje, tak jak pokazywałem Wam to wielokrotnie, więc wcale mnie to nie dziwi. Natomiast oczywiście gdzieś tam cały czas szukamy jakichś tam małych gemów, gdzieś tam uzupełniamy pewne pozycje, szczególnie z tego trendu Play and Earn, gdzie można zrobić bardzo szybki ruch, bo te wolumeny 24-godzinne są całkiem niezłe i również skoki procentowe tych pozycji są bardzo dobre. Lecimy sobie dalej. Dzisiaj, słuchajcie, padła informacja, że YouTube zablokował kanał jednego z największych YouTuberów, a więc Bena Armstronga, zwanego popularnie jako BitBoy Crypto. Natomiast kanał jest już odblokowany bardzo szybko, kilka godzin, bardzo duża społeczność, sam kanał BitBoya liczy gdzieś tam ponad milion subskrybentów. No i oczywiście na wielu grupach jest dyskusja, naganiacz, nie naganiacz. Słuchajcie, zawsze trzeba gdzieś tam wyciągać swoje wnioski. Ja również u BitBoya widziałem kilka filmów, z których skorzystałem, natomiast gdzieś tam nie jest to osoba, którą powiedzmy codziennie oglądam, ale raz na jakiś czas zajrzę, zobaczę, bo mimo że ma wiele kontentu, który jest oczywiście sponsorowany, no to dobre projekty również płacą za content, więc czasami można coś tam u niego znaleźć. Tutaj każdy wybiera sam, słuchajcie, kogo ogląda, natomiast ja oczywiście tutaj również podałem tego tweeta dalej, gdzieś tam blokowanie właśnie przez YouTube kanałów youtuberów jest coraz, coraz, coraz częstsze, jeżeli chodzi oczywiście o krypto, youtuberów często jest gdzieś tam bezprawne, także cieszy mnie to, że kolejny kanał został tak szybko, słuchajcie, odblokowany. Coin98, słuchajcie, bardzo fajne grafiki pokazujące właśnie nam bitcoina, pokazujące, ile bitcoina jest w ETF-ach, ile bitcoina mają poszczególne kraje, ile bitcoina mają prywatne firmy i ile bitcoina mają firmy publiczne. Zerknijmy sobie, słuchajcie, na to, jeżeli chodzi o wielkie publiczne firmy, oczywiście na pierwszym miejscu MicroStrategy jako ten, powiedzmy, early adopter, jako firma, która przecierała szlaki innym. Potem mamy Teslę na drugim miejscu, a więc o tych tak naprawdę firmach mówi się najwięcej gdzieś tam w krypto świecie. Na kolejnym miejscu jest gdzieś tam Coinbase, tak? No i na dalszych miejscach wiele innych firm. Oczywiście jest coraz więcej firm, które właśnie gdzieś tam dają publiczne raporty, gdzie możemy wiedzieć o tym, że mają bitcoina. To mnie bardzo cieszy, to się mega, mega rozwija. Zainteresowanie gdzieś tam bitcoinem jest coraz większe. Jeżeli chodzi o ETF-y, oczywiście najwięcej, słuchajcie, Grayscale, potem CoinShares, również warto sobie to przejrzeć, jak tutaj wygląda sytuacja, warto po prostu to znać. No i jeżeli, słuchajcie, chodzi o kraje, tu jest oczywiście bardzo, bardzo ciekawe. Tak naprawdę nie wiemy jeszcze dokładnie, które kraje mają bitcoina, natomiast zobaczcie, Bułgaria i Ukraina, a więc kraje, które być może mają większe problemy gospodarcze niż na przykład Polska. Oczywiście Brazylia tutaj jest wymieniana, ale nie wiadomo, jest oczywiście Salwador, Japonia, Iran, Panama, Urugwaj, tak? Więc słuchajcie, tak to wygląda, jeżeli chodzi o kraje i rządy, które właśnie trzymają bitcoina. No i oczywiście prywatne firmy, to również gdzieś tam tutaj ta informacja często jest bardzo, bardzo ciężko dostępna, no ale również możemy sobie na to zerknąć. No i tutaj z prywatnych firm MTGOX, który gdzieś tam również jeszcze musi, z tego co pamiętam, rozliczyć się ze swoimi użytkownikami. Lecimy sobie dalej, jesteśmy, słuchajcie, na Dekrypcie.
Dużo dzieje się, słuchajcie, na Ethereum. Jest bardzo fajny raport oczywiście od Coinbase'a, który potwierdza dwie rzeczy. Po pierwsze, rosną wolumeny na Ethereum, to jest bardzo dobre, a po drugie, to co widać, ten nowy trend, to jest zainteresowanie samym Etherem właśnie tych inwestorów instytucjonalnych. I to jest naprawdę, słuchajcie, dobra wiadomość dla wszystkich hodlerów Ethereum. Oczywiście ja się do nich zaliczam. Myślę, że prędzej czy później każde portfolio dobrego inwestora, nieważne czy to jest gdzieś tam osoba prywatna, czy inwestor instytucjonalny, będzie poszerzać się o kolejne pozycje, a nie tylko o bitcoina. I tutaj absolutnie, absolutnie Ethereum po bitcoinie dzisiaj jest tą drugą pozycją. Lecimy sobie dalej, słuchajcie. Oczywiście dużo informacji od PayPala. Ostatnio został wydany komunikat, że będzie wydana ta super aplikacja, będzie ona wydana dużo szybciej, słuchajcie. No i oczywiście to, co nas interesuje, to to, w jaki sposób w tej aplikacji będą wyglądać właśnie kryptowaluty. Natomiast mamy informację, że na pewno kryptowaluty tam się znajdą, będzie tam krypto trading, mają być tam inne możliwości zarabiania właśnie poprzez trzymanie tam kryptowalut. Także PayPal nie śpi, sam jestem ciekaw, słuchajcie, jak ta super aplikacja będzie wyglądała. Lecimy sobie dalej. Blockfolio, tak jak wiecie, jakiś czas temu Was informowałem, zostało przejęte przez FTX-a. Jeżeli używacie Blockfolio do śledzenia swojego portfela, do śledzenia kryptowalut, no to można już sobie zobaczyć, słuchajcie, że zmieniło się to na FTX. Nie ma co się bać, a więc żegnamy się z Blockfolio. Kawałek naprawdę dużej, słuchajcie, historii. Dla mnie aplikacja, która absolutnie gdzieś tam spędzała mi sen z powiek, ale pozwalała mi jednak śledzić moje portfele. Także z sentymentem patrzę na tą zmianę, kiedy odchodzi Blockfolio, a przychodzi FTX. Jest to gdzieś tam kolejna rewolucja po wykupieniu właśnie tego projektu. Natomiast to również pokazuje mi, że jestem na rynku już kawał czasu i pewne rzeczy przemijają i gdzieś tam nowi użytkownicy, którzy będą dochodzić na tym rynek, nie będą nawet wiedzieć o tym, że kiedyś było takie Blockfolio. Także taka informacja z sentymentem. Dajcie znać oczywiście, czy wy używacie Blockfolio w komentarzach, od kiedy używacie i czy również z takim sentymentem patrzycie na tą apkę. Lecimy sobie dalej. Jedzenie dla psa za Dogecoina w Burger Kingu. No słuchajcie, kolejna informacja. Burger King w Brazylii przeprowadził ciekawy ruch marketingowy. Sieć fast foodu sprzedaje hamburgery dla psów nazwane Dog Grabber i sprzedaje to, słuchajcie, za Dogecoiny. Oczywiście nie będę tego jakoś mocniej komentował. Oczywiście pamiętajcie, że jeżeli podajemy takie informacje, czy to na temat McDonalda, czy właśnie Burger Kinga, pamiętajcie, że to są sieciówki i to, że gdzieś tam jedna filia wprowadziła takie rozwiązanie, no to nie znaczy, że to będzie wcześniej. Wszędzie. Lecimy sobie dalej. Duża informacja, Coca-Cola wprowadza pierwszą kolekcję NFT z okazji Dnia Przyjaźni. Oczywiście wszystko tutaj będzie zrobione przy współpracy, z tego co czytałem, z Decentralandem. No i tak jak czytamy, z okazji Międzynarodowego Dnia Przyjaźni, który przypada na 30 lipca, Coca-Cola wystawi na aukcji na OpenSea skrzynkę NFT.
Zawiera ona zaprojektowaną przez Tafiego cyfrową odzież, którą będzie można nosić w wirtualnym metaversum Decentraland. No słuchajcie, myślę, że to może być ciekawe. Ciekaw jestem, do jakich kwot dojdzie ta licytacja. Natomiast widać, że również gdzieś tam rynek NFT, szczególnie dla takich właśnie firm dużych, sprzedażowych, jest dobry, jeżeli chodzi o marketing. Na pewno marketingowo dla Coca-Coli zrobi to naprawdę dobrą robotę. Lecimy sobie dalej, słuchajcie, oczywiście cały czas zerkamy na naszego gema, na projekt Ecomi. 100 partnerów, słuchajcie, jest już na pokładzie, cały czas podpisują nowe umowy, także tutaj jest wszystko dobrze, natomiast rynek jest w miejscu, jakim jest, więc mieliśmy tutaj dość duże spadki, jeżeli chodzi, słuchajcie, o cenę Ecomi 0,0024, a więc cena niska. Ja oczywiście mam walizki załadowane, cały czas pytaliście mnie o to, czy wierzę jeszcze w projekt, jak najbardziej tak, tu są realne partnerstwa, są umowy gdzieś tam, które są sygnowane właśnie markami, więc gdzieś tam jest to projekt, który zostanie ze mną. Jeżeli nie odpali jeszcze podczas tej hossy, no to będę miał go po prostu na dłużej. Lecimy sobie dalej, słuchajcie, GoldFever, a więc projekt, który śledzę, jeżeli chodzi o gaming, o play and earn. Warto sprawdzić stronę tego projektu, natomiast słuchajcie, na CoinMarketCapie w zakładce właśnie ICO macie tutaj informację do tego, jak można tutaj dołączyć. Ja będę brał w tym udział, więc po prostu Was o tym informuję. Słuchajcie, bardzo proste rzeczy, jest tak zwana community round. Będzie tutaj, słuchajcie, co prawda tylko 50 miejsc po 100 dolarów alokacji, ale uważam, że 100 dolarów, jeżeli kogoś wylosują, to może dać naprawdę niesamowite wyniki. Wystarczy oczywiście zrobić proste zadania, a więc standardowo Twitter, dołączyć na czata, podać swój adres e-mail, podać swój właśnie z Twittera swoją nazwę, nazwę z Telegrama i swój adres ERC20. Jeżeli zostaniecie wylosowani, dostaniecie informację oczywiście na e-mail. Projekt mega wartościowy, gdzieś tam gra, która jak ruszy, również moim zdaniem może złapać fajny hype, natomiast dostać się będzie bardzo, bardzo ciężko, nie oszukujmy się, ale 50 miejsc to jest bardzo małe, no ale kto nie ryzykuje i kto nie próbuje, ten nie pije szampana. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście co jakiś czas zaglądamy sobie na Solana projekt, no i mamy bardzo fajny projekt, nowy projekt launchpadowy, Solcubator, no i mamy tutaj, słuchajcie, airdropa. Mamy zapisy na whitelistę i mamy airdropa. Natomiast bardzo dobre to jest to, że airdrop, słuchajcie, jest dla wszystkich. Mało tego, gdzieś tam tutaj wyczytałem, zaraz tutaj zobaczymy, słuchajcie, gdzie to dokładnie było, że airdrop jest gwarantowany, tak? A więc tak jak tutaj czytamy, trzeba zapisać się na whitelistę, trzeba wypełnić tą formę, standardowo, tak jak przy każdej whiteliście. No i tutaj mamy informację, że właśnie Kto zapisze się na whitelistę, będzie mógł otrzymać właśnie ten airdrop. Na ten airdrop przekażą 1% swoich tokenów, a więc prawie 1,5 miliona tokenów i tak jak tutaj widzicie, nie jest to loteria, airdrop jest gwarantowany dla wszystkich osób, które zapiszą się na whitelistę. Tak jak wiecie, ja lubię projekty na Solanie, lubię odbierać airdropy, więc ja będę to odbierał. Jeżeli ktoś uważa, że jest to wartościowe, to warto, bo nie ma losowania, a więc jakąś tam ilość tokenów dostaniemy. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście jesteśmy przy naszych projektach Crypto.com. Mamy dzisiaj listing Poly, a więc jeżeli ktoś ma ten projekt, to myślę, że jest zadowolony. Listing oczywiście na aplikacji Crypto.com. No i słuchajcie, bardzo fajne podsumowanie na Coin98, jeżeli chodzi o Play to Earn, a więc wymienione te wszystkie gry. Słuchajcie, to co się dzieje w tym trendzie, to jest coś naprawdę niesamowitego. Codziennie wiele projektów robi bardzo, bardzo dobre wyniki, można z tego korzystać. Prześledźcie to sobie, być może któryś projekt jeszcze nie jest znany, a gdzieś tam warto przyjrzeć mu się bliżej. No i słuchajcie, oczywiście patrzymy na to, jak zmieniają się te ceny, patrzymy na te gdzieś tam niskie kapy na projekty, które mogą dać jeszcze zrobić. Oczywiście w ostatnim czasie najlepiej dał zarobić projekt Mist, także gratuluję również wszystkim, którzy złapali ten projekt. Oczywiście ja teraz zainwestowałem trochę większą kwotę w projekt Real Fever. To jest gdzieś tam projekt, który moim zdaniem może zrobić dobre wyniki, natomiast pamiętajcie, żeby robić zawsze własny research. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście top 15 projektów według Galaxy Score z ostatniego czasu. Na pierwszym miejscu THORChain. O THORChainie oczywiście było dużo informacji po tym, co się stało, natomiast widzę, że społeczność wierzy w projekt, projekt wraca powoli, także bardzo dobrze. BNB, Sand, WazirX, a więc tak jak widzicie, nie tylko projekty Play and Earn, nie tylko projekty NFT, ale inne niektóre projekty również radzą sobie bardzo, bardzo dobrze. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście jest tutaj informacja od Maćka, że jest do potestowania ZK Swap, także warto to zrobić, słuchajcie, warto potestować, być może otrzymamy tutaj jakieś darmowe tokeny, a więc tutaj oczywiście trzeba dodać sieć testową, dzięki temu dostaniecie darmowe tokeny, warto zrobić kilka operacji, no i zobaczymy, czy uda te tokeny się tutaj, słuchajcie, otrzymać. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, zapraszam na Twittera Maćka Żywca, tam macie rozpisaną instrukcję. Lecimy sobie dalej, słuchajcie, lubię sport i jak widzę coś nowego, to nie mogę się tym nie zainteresować. Footie Plus, nowy projekt, słuchajcie, będę go sprawdzał po urlopie, więc jeżeli ktoś ma czas, niech zrobi to przede mną i dajcie mi recenzję tego projektu na grupie Edukacja. Wygląda, słuchajcie, całkiem, całkiem ciekawie.
Wszystko o futbolu na blockchainie, na BSC, na Polygonie, NFT, gaming, telewizja, fundacja, słuchajcie, Future Stars, a więc młode przyszłe gwiazdy. Zobaczymy, co z czym tu się je. Natomiast jeżeli jest piłka, jest blockchain, no to Maciej standardowo musi to sprawdzić. Dzisiaj mamy, słuchajcie, listing projektu Dinox. Przypominam, że tutaj jest szansa na złapanie airdropu. Ja oczywiście uczestniczyłem na Gate.io tutaj w tej akcji i za 4 godziny, słuchajcie, będzie tutaj listing. Zobaczymy. Udało mi się dostać tutaj około 60 tych tokenów po tej cenie, oczywiście bardzo taniej. Zobaczymy, jak to będzie. No i tak jak prosiliście, jakiś tam materiał o Dinoxie zrobię. Na dzisiaj to by było na tyle, słuchajcie. Jadę odpoczywać, jadę na urlop. Postaram się skończyć jeszcze dwa filmy po to, żebyście mieli coś. Zostawcie łapkę w górę, oglądajcie oczywiście inne osoby z kryptoekipy, bądźcie aktywni na naszych grupach, oglądajcie zaległe filmy, bo przypominam, że mamy bardzo dużo konkursów. Mamy konkurs z Binance'em, mamy konkurs z Chilizem, mamy, słuchajcie, konkurs z Real Fever, a więc mamy NFT-ki, które mogą naprawdę dać dobrze zarobić. Korzystajcie z tego, oglądajcie, kłaniam się nisko, dzięki za uwagę, hej ekipa!